Witaj w system zawodowcy.org, kompleksowym rozwiązaniu, które w prosty i intuicyjny sposób łączy kandydatów poszukujących praktyk, staży i pracy z pracodawcami, z którego skorzystało już ponad 40 tysięcy osób. System dzieli się na część e-rekrutacyjną oraz e-learningową, zawierającą wiele materiałów dydaktycznych dostosowanych do poszczególnych grup zawodów oraz zasoby z doradztwa zawodowego. Aby dołączyć do systemu Zawodowcy, wejdź na system.zawodowcy.org i kliknij Zarejestruj się. Wybierz rejestrację z poziomu ucznia i wypełnij wymagane dane. Na ekranie pojawi się klauzula informacyjna. Po jej przeczytaniu potwierdź jej zrozumienie. W trakcie rejestracji konta z tego poziomu konieczne będzie podanie nazwy swojej szkoły. W sekcji Aktualna szkoła należy wyszukać szkołę, wpisując część nazwy szkoły lub miejscowości oraz wybrać właściwą z listy, a następnie wybrać z listy klasę. Może być dostępna tylko inna. Wtedy należy ją zastosować. A także wyszukać oraz wybrać z listy zawód, w którym się kształcisz. Uwaga! Jeżeli wyszukiwanej szkoły nie będzie na liście szkół, należy wybrać cechy rzemiosł. Na samym końcu należy zaznaczyć zgody i akceptację regulaminu. Ostatnia z nich jest obowiązkowa. Potwierdź swoją rejestrację poprzez kliknięcie w link aktywacyjny wysłany na adres mailowy, a następnie zaloguj się, używając swojego adresu e-mail oraz hasła ustalonego podczas rejestracji. Pamiętaj również, że możesz się zarejestrować, używając swojego konta Google lub Facebook. W tym przypadku konta nie trzeba już dodatkowo potwierdzać przez link aktywacyjny przysłany mailem. Od teraz posiadasz konto w system zawodowcy.org i możesz w pełni korzystać z funkcjonalności e-rekrutacji i e-learningu. Aby przejść do sekcji e-learningu, kliknij w niebieski przycisk na górze strony. Znajdując się na kokpicie, znajdź kafelek Cechy rzemiosł. Następnie poszukaj cechu ze swojego miasta. Klucz dostępu przekaże Ci opiekun cechu. Instrukcję dalszego postępowania znajdziesz na stronie zawodowcy.org w zakładce Platforma edukacyjna – Kursy dla cechów rzemiosł.